Słyszę cię na 5.
Fullerton Airways. If we were to sell, it would wipe the debt off our books.
Sprzedając Fullerton Airways, pozbędziemy się długu.
Take care of it.
Zajmij się tym. Czeka nas inspekcja.
William.
William, Dana.
Dana.
You must be Mr. Randall's assistant.
Asystentka pana Randalla?
She's a pilot, actually.
Pilot.
Strap in.
Zapnij pasy. Wybacz, nie wiem, co zrobić z rękami. Połóż je na kolanach.
This is it. Fullerton Airways.
Oto Fullerton Airways.
Too much, Dad.
To przesada.
What about you, Will? Do you run a business with your wife?
Pracujesz z żoną?
I'm single.
Jestem singlem. Ciekawe.
When do I have
Myślisz, że mam czas na randki?
You got to put your feet on the ground.
Zejdź czasem na ziemię, bo życie przeleci ci przed nosem.
Otherwise, life will fly right by you. Have you been practicing that?
Ćwiczyłaś to?
Yes, in the mirror.
Przed lustrem.
Don't start getting attached.
Nie przywiązuj się.
Shut that place down.
Zamknij tę linię i wracaj.
Get yourself home.
People like you don't give a damn about us.
Tacy jak ty mają nas za nic.
Show up, work your way in, take your holiday.
Robisz sobie wakacje i wbijasz ludziom nóż w plecy.
Guys.
Can you just hear me out?
Cyclone!
Nadciąga cyklon.
Promise. I am going to fix this.
Naprawię to.
If you want something done, you got to do it yourself.
Gdy chcesz, by coś zostało zrobione, zrób to sam.
Where else?
To raj na ziemi.
This is the last place on earth I'd want to be.
Nie chciałem tu przyjeżdżać, a teraz nie chcę opuszczać tego miejsca.
Sometimes the best way forward is to chart a different course.
Czasem, by pójść naprzód, trzeba wyznaczyć nową trasę.
Doesn't look like this back home.
W domu tak nie wyglądają.